Będzie wielki wybuch z TNT.
Irek, ty nie dajemy ostatnie dwa bloki, zostawmy ostatnie dwa bloki i zacznij.
Czekaj. Tam dziura była. A nie ma? Okej.
Te dwa bloki zakrywacze.
Zapół. Przemek.
A nie żeby były obok siebie, no co ty.
Co ty robisz?
I nagraj, nagraj.
No nagrywam to już. Dobra, czekaj. <laughs>
Nie
Czekaj, czekaj.
Odpalać?
to będzie na leto.
Wołaj Lalę.
No to będzie. O mój Boże. Jeśli, widzowie, jeśli nie wywali na... Nie pytaj... Nie pytajcie o mojego skina. Zrobiłem z nim fanboy play. Nie no, żartuję, nie jestem fanboyem.
Ja i Irek zrobiliśmy takiego kloca.
To nie pytajcie, po prostu się robię pranka. To!
Zobacz, wybuch.
To!
3, 2, 1, Irek, odpalaj.
2. Let's go! O kur...
Żegnaj, Patryk!
Żegnaj!
Nie!
Żegnajcie FPS-y.
Żegnaj!
O kurwa!
Nie!
O kur...
O, o, o nie! O nie!
Ej, uciekajcie, uciekajcie!
Ale...
O, o.
No.
O, o.
Uspokójcie się. Tak.
O. Ruszaj kamerą. O, o kurde! O nie! O jest! O jest źle, widzowie, jest źle, moje action and stuff nie wyrabia. O kurwa, co się dzieje? Przemek, patrz na to, pa na mój ekran. Kurwa. I to poleci na YouTube. Jeszcze wam pokażę screenshoty z tego. Oj, Przemkowi wywala. Przemkowi.
Ja mam chyba crasha.
Matela lagi.
O ja, o nie, nie.
Ja mam chyba...
Wyjebie ser. Przepraszam.
Ja mam crasha.
Wywali serw.
Ja mam crasha gry.
Wywali. Wywala serwa.
Przejebali.
Nie mogę ruszać, nie mogę ruszać kamerą w ogóle prawie.
A ja mam chyba crasha gry.
<laughs> O nie, Przemek biedny.
O!
O mój, o nie. To wszystko twoja wina, mieczu. O, o. Nie mogę się ruszyć autentycznie. Przemek ma crasha. A mi, jeśli mnie, kurde, wyrzuci, bo jesteśmy na Przemka serwie. O kur... O, o.
O kurwa!
Zamknij mordy, ja to nagrywam, jeśli przeklinasz. O, o. O nie, o, o, o.
Ja to w ogóle Irek mam crusha.
Ty w ogóle, Przema w ogóle wczyta ekran ładowania ciągle. Ma, kurwa. <laughs> Nie, no nie. To był zły pomysł. Zły. Czy ja mogę się ruszyć? Nie mogę się ruszyć.
Really?
Nie mogę nic zrobić. O kurde. Co się dzieje? Ja nie mogę nic zrobić.
W sumie mogliśmy odlecieć.
No. No. Mogliśmy odlecieć, no oczywiście.
Zanim to się skończy.
U mnie się jeszcze coś ruszało u ciebie. O, Przemek ma w ogóle sfrizowany ekran i ta świnia <laughs> była sam. To ta krowa zginie, ta krowa zginie. Widzowie, po niej jest.
Kim jest?
Tam jest ta krówka.
Patryk, zobacz na mój ekran, tam młoda świnia patrzy. Patrz tam na
<clears throat> Ona już nie żyje, Przemku, ta świnia już nie żyje, co jest na twoim ekranie.
No bo...
O kurde.
Kurwa.
Ej, to była dobra eksplozja w sumie. Uwielbiam action and stuff.
Fiku, miku na głośniku. Chłopaki.
O, o, jest coś, jest coś.
O, odlagowuję.
A, Przemek ma w ogóle totalnego crasha, mi się cała gra spauzowała. Przemek nie ma tej świni jakby co. O, o. O nie. Dobra, więc widzowie. O mój Boże, czemu ja to zrobiłem? Wiecie, ile to czasu zajęło? Zajęło to 5 godzin.
No to
Ej! Ej, słyszę wybuchy. Chyba nie.
to żeśmy sobie przyjebali.
<laughs> Ej, ale bynajmniej się odlogowuje chwilę.
Ta, odlagowuje się.
Ta świnka nie żyje jakby co. O, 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 to się ruszyło.
To mnie jeszcze żyje, to jest twój plus.
To o, rusza się, rusza się.
Żyje. Pa, pa, pa!
Rusza się, rusza się, rusza się.
Patryk, zobacz mój ekran.
O, rusza. U mnie <laughs> tego kurwiestwa.
Odejdźcie stamtąd.
A ja cofam się do tyłu.
Ja autentycznie nie mogę. Ja autentycznie...
Ej, cofam się!
O kur... O kurde, ale eksplozja.
I ty miałeś niby to przeżyć. Nie byłoby szans.
Przecież by mnie lagi zabiły. Ej, ta krowa jeszcze żyje?
No.
Ej, dobra, ja idę.
Ta krowa jeszcze żyje.
Ej, dobra, ja idę jak cheater. Diaksy!
Ta, cheater, bo...
Wow.
O, wow. O, <laughs> to był zły pomysł.
Nie wiecie co.
Wow. Ała.
No właśnie. Opa! Wszystko.
O! O! Co, już lepiej? Prawie lepiej. Moglibyśmy to zostawić.
Ja mam diaksy wykopię.
O, o. O kurde, TNT na mnie leci. Znaczy tak chyba jest.
Whisky jest łapie, strzela też browar.
Szlag go trafił, pierdzielony ma gówno.
Jak zwykle zabawa, łapie za udo, chodź do pokoju na chwilę i nara. Zamknij już japę, jestem tu z ziomkami. Chcesz coś ogarnąć, no to się ogarnij.
O! Wybuch słyszałem.
Spadają oknami.
O mój Boże, Przemek. Nie masz tekstury.
Wielka dupa, wielkie cyce, bardzo lubię wielkie cyce.
Jestem w TNT?
Bomba, liczba mnoga, dziś jak gwiazda
Oj, oj, o, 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 dajesz, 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 dajesz. Uda ci się, uda ci się. No, odlaguj, odlaguj. O, o, o kur... Jedzie. O, TNT przeze mnie przeszło.
Odwiedzam punkt apteczny, proszę o paczkę prezesów, widok dostateczny.
O, wybuch.
Szona bez stresu, piję sobie Zapodaję głowę, codziennie ją pierdolę.
Ciekawe, jaka by była dziura.
Nazywam się Odwiedzam punkt apteczny, proszę o paczkę prezesów, widok dostateczny.
O nie. To równie dobrze
Idź do Julii pokaż może.
byśmy mogli odpalić atomówkę w Minecraft.
Na zdrowie. No, ej. Na zdrowie.
Dzięki.
Ej, i chciałeś takie TNT 5 na 5 jakby dodali teraz tak to samo zrobić, ale...
TNT 5 na 5.
Czyli, że wypada 5, 5, 5, 5.
No.
Z jednego.
Albo 5 razy większa eksplozja.
Czyli 5 razy 5, 25.
Tylko widzę, że u Przemka się mało dzieje. A gdzie ja jestem u ciebie niby?
U mnie nawet nie ma co patrzeć.
U ciebie nawet mnie nie ma.
U mnie nawet nie ma co patrzeć.
A, u mnie w ogóle mam laga. Wezmę miecz do ręki.
O, crasha gry dostałem.
O, skraszowało mu grę. Mi też.
Crasha Minecraft dostałem.
Oj! O, skraszowało mi też. Wywaliło mnie. A nie. <laughs> O nie. Chcesz jeszcze raz wrócić do tego świata? No to wracamy. Oj, oj.
Ja PD.
To był zły pomysł.
Nawet mi się Minecraft nie chce załadować. Patrz to.
Minecraft mu się nie... <laughs> Spieprzyłem. O, czarny ekran, nega ekran. A mu się nie chce ten. Mu się nie chce...
O, pa jakie lagi.
O, 6, 7.
7.
Czemu?
Ej, nawet całego Minecrafta mi zwiesiło.
U mnie jesteś online. Dajesz. Mama ci utnie kutasa. Powiększy ci wam ten świat.
Powinno już mnie dawno wczytać.
No, Przemka jeszcze nie wczytała, pozdrawiam. Marek Cierucha.
Raczej jest gitara.
Wangi, wangi. Wangi. Wangi, wangi. Halo, Przemek, ładujecie? To był zły pomysł. Tu, zapłodniłem cały kraj.
O!
O, jest, wchodzi do tego świata, błagam cię.
Ojciec wykopał dziurę w śniegu i kazał swojej córce do niej wskoczyć. Dziewczynka szła boso po lodowatej ziemi, a potem skoczyła.
Który to?
Jej temperatura ciała zaczęła gwałtownie spadać.
Kreatywny.
Usta
Ten pierwszy, ten pierwszy. Tak, ten. Ten, co ostatnio grałeś, to jest.
Czyli ten.
Tak.
Co teraz? Ale tam były drzewa.
Z nosa zaczynała jej lecieć krew.
Nie.
Ojciec postanowił pomóc jej
A tam to na płaskim robiliśmy.
Dnia syn już nigdy nie wrócił, ale los znów
Serio? To może to nie być ten świat.
Do szkolnego autobusu koleżanka zauważyła, że jej nos znowu
Czy tamtego światu jeszcze nie wczytało?
Nagle autobus gwałtownie
Czy tamten świat w ogóle się skraszował i się usunął?
Nie.
No fucking way.
Krzyczały z przerażenia. Tylko Nina zanurkowała do tego przygotowana.
Ain't no shit.
Próbowała wybić okno, ale zabrakło jej sił. Wynurzyła się, by zaczerpnąć
Jeszcze cię ładuję. Najpierw zobaczmy u Przema. Zanim dołączę, dowłączę.
Się na powierzchnię, straciła przytomność. Wtedy jasne światło otoczyło jej ciało i znalazła się w innym świecie. Jej drobne ciało unosiło się w okrągłej wodnej bańce. Z wnętrza światła wyciągnęła rękę kobieta i delikatnie ją Siema, blondy!
Stwórz.
A, sorry, chyba przeszkadzam. Panowie, gotowi?
O, o,
Co jest?
o.
O.
Medytuje? Modli się. A, dobra, dobra.
O, o. Okej, to jest ten świat.
Tak.
Tylko... <laughs> Podejdź. O! O!
Panowie, także dzisiaj tylko zwycięstwo. Dzisiaj potrzebujemy wielu
Ciekawe, czemu akurat taka struktura się z tego utworzyła.
O, chłopie, wyglądam. O, zaraz crasha będę znowu dostanę.
Da się o coś lepiej. O, jestem... O, fuck's sake. O, fuck's sake.
Irek, mój ekran.
O mój Boże. Chłopie, jak ja widzę tylko niebieskie tło i TNT. To wiesz, jak to wygląda?
Leć, leć do góry po prostu, leć do góry.
No ja nie mogę nic zrobić. 6 7. Jebać 6 7. Oh yeah, jebać 6 7. Jebać wszyscy, co go używają. 2 21. O, co się dzieje? O, ładuję. O, fucking hell.
Patryk, Irek, pokaż Irkowi.
Patrz na to, patyk. Nie.
A cały świat?
No, wywaliło nas, więc no.
Czat nadal się ładuje, możesz napotkać dobre problemy z wydajnością. Irek, mój świat. Nic się nie.
Ciąg nadal się ładuje, możesz napotkać drobne problemy z wydajnością, no co ty nie powiesz?
O, patrz, po raz drugi się to pokazało.
O mój Boże, to już dwa razy się pokazało? No nie wiedziałem, że to w Minecrafcie jest. O, o. Action ten staw to w sumie to był zły pomysł, ale ja uwielbiam ten patch. Oj. Przepraszam, proszę nie wybuchać. O mój Spieprze. O, czuję się jak na wojnie podklatkowej. Ale mam takie lagi.
O, trzeci raz.
Czy ja mogę w ogóle dotknąć ziemi? Czy ja zniszczyłem ten blok? Czy go nie ma tutaj? Spróbuj, Przemek, zniszczyć blok. Oj.
Nie mogę, ja stoję w powietrzu.
Be like. Oj. O, zapadam się! Zapadłem się pod ziemię.
Czy to bedrock wciągnęło?
To był zły pomysł. Tu nie żyj.
O!
O, znowu cię skraszowało. To nie ma co wchodzić. Nie, wychodzimy, nie ma co.
Raf.
Dawaj na rafta.
Irek!
Ej, Przemkowi Xboxa całego skraszowało.
Irek!
O kur...
Nic się nie rusza. A patrz, tam to niebieskie powinno się ruszyć. O! O!
Ej, Xboxa mu skraszowało całego.
Rafta dawaj, rafta.
O, w sensie, że ja mam bynajmniej wszystko <laughs> smut. Dobra, pokażę wam zdjęcia, które walnęliśmy.
Ej, Xbox się wyłączył?
Xbox się wyłączył! <laughs> Ej.
No to pogramy, no to pogramy.
Proszę, ma takie ładne TNT, tu ładny screenshot, tu taki, proszę widzowie, taki.
50 zdjęć zrobiłeś?
No, patrzcie, taki fajny. Macie na przykład takie, to już prawie faza końcowa. Tu już jakiś fajny na tło. Tu już taki mini, mini, jak majtki, tu już ten końcówka, co zanim zacząłem nagrywać i resztę to już sami widzieliście. Więc widzieliście to, dobra, ja idę grać w Rafta, nara.